Witajcie panny. To jest czytanie dla Was na miesiąc październik 2024. Zobaczymy sobie, jaka jest energia ogólna dla Was na ten miesiąc i sprawdzimy sobie główne aspekty naszego życia na ten październik. Ok, energia ogólna. Królowa Pentakli. Piękna, mała cesarzowa, wielka królowa Pentakli. Energia opiekuńcza, energia radości z pracy, którą wykonujecie, pewności panowania nad materią, obfitość, płodność, bezpieczeństwo, które dajecie, drogie panny, innym. To jest też wasza karta energetycznie, tak? Co się wysuwa na plan pierwszy w tym miesiącu? Sprawy towarzyskie, sprawy przyjaźnie, grupy wsparcia. Fajnie, bo to jest taki miesiąc, który łączy Was z innymi ludźmi bardzo pięknie, gdzie jesteście wspierane, otoczone osobami, które Was kochają, które Was szanują, które Was wspierają, z którymi się dobrze czujecie, tak? No pięknie. Jaka będzie Wasza energia w tym miesiącu? Zobaczmy. Bardzo sentymentalna, bardzo czuła, bardzo empatyczna. Myślę, że te przyjaźnie tutaj bardzo będą miały duże znaczenie. Dużo spotkań będzie też z osobami z waszej przeszłości, z waszej szkoły, z waszego podwórka, z waszego miasta, w którym się wychowywaliście. Myślę, że tu będzie jakieś miało znaczące spotkanie właśnie w październiku. Wy będziecie w bardzo sentymentalnych, ciepłych uczuciach, tak? Gdzie jest wasza moc w tym miesiącu? Wasza moc jest w tym, że jesteście gotowi, aby przekroczyć jakąś nieprzekraczalną do tej pory granicę, przejść na następny etap, zobaczyć szerszy horyzont przed sobą, odważyć się zrobić ten krok. Jesteście gotowe na to, aby jesteście zdeterminowane, spokojne, że ten moment właśnie wyczuwacie go po prostu każdym porem skóry, że oto nadchodzi moment nowego otwarcia. Jesteście gotowe na ten czas, nie jesteście poirytowane, jesteście pewne siebie, spokojne, skoncentrowane, oczekujące na ten moment, kiedy ta brama się otworzy.
W co kierować tę energię? No właśnie, jak się otworzy, to działać, kochane, działać zero-jedynkowo, jak to rycerz mieczy. Załatwiać swoje sprawy, które muszą być załatwione. Czerpcie energię właśnie z tej cudownej aury, która wokół was jest, tej pewności, tego spokoju. Tutaj mamy rycerza, w co kierować? No po prostu w ruch, do przodu, żeby załatwiać sprawy, które do tej pory po prostu spędzały wam sen z powiek. Tu jest szansa na piękne załatwienie tych spraw i szczęśliwe zakończenia, kochani. Takie, gdzie będziecie naprawdę usatysfakcjonowani, gdzie cała wasza rodzina będzie szczęśliwa z tego powodu. Na co uważać w tym miesiącu? Królowa Mieczy. Uważajcie na cięty język, uważajcie, żeby nie obrażać innych swoimi opiniami zbyt krytycznymi. Co z tego, że macie rację? Co z tego, że właściwie postrzegacie rzeczywistość? Królowa Mieczy jest bardzo zimna i bardzo chłodna w swoich osądach i bezpardonowa. Ona mówi prawdę, ale wali nią po prostu jak pałą w oczy. Więc uważajcie na to, na komunikację z innymi osobami, tak? Dobrze. Co w karierze i finansach? Popatrzcie, Król Pentakli. No po prostu mamy tu osobę, która absolutnie jest zabezpieczona finansowo, która jest szczęśliwa, która wie, na czym siedzi, która wie, jak inwestować, która czuje się bezpiecznie właśnie w tym otoczeniu własnej materii. Mamy Królową Pentakli i Króla Pentakli, kochani. No to już jest i żeńska energia, i męska pieniądza jest dopełniona tutaj, tak? No i praca w re. Praca w re i zarabianie idzie, i rutyna popłaca, i wiecie co, obowiązkowość. To, co panna ma no, w swojej naturze, że pilnuje wszystkich swoich spraw. Musi mieć wszystko poukładane, musi mieć zaplanowane, odhaczone i to działa, kochane moje. To działa. Co w takim razie w relacjach? I w relacjach pięknie. Zobaczcie, dwa kielichy, gdzie panny po prostu poczują wsparcie partnera, gdzie poczują, że są nareszcie spójne z partnerem, że uwalniają się jakieś rzeczy, które były do tej pory w taką, gdzie cisnęłyście, kochane moje, albo wpakowywałyście do plecaka jakieś poczucie żalu, niespełnienia, obwiniania innych. To wszystko uwalniacie i w tej energii relacji macie piękne połączenie serc, dusz i jest tu jeszcze cesarzowa. Dla niektórych są to ciąże, dla niektórych jest to rozpoczęcie właśnie nowego etapu, gdzie jest szansa na to, aby przyszedł potomek nowy na świat.
Gdzie jest uzdrowienie sytuacji w relacjach, kochani, tak? Uzdrowienie sytuacji w relacjach, które nie były do tej pory rewelacyjne. Jaki jest finał tego miesiąca dla Was, kochane moje? Jaki jest finał? Otwarte serce, mnóstwo prezentów, mnóstwo nowych ofert, które do Was spływają, mnóstwo randek, spotkań z osobami, które kochacie i zobaczcie, sukces, zwycięstwo. Piękny miesiąc ten październik dla Was, drogie panny. Naprawdę widzę, że tutaj się coś, kurczę, przepięknie nareszcie zwieńczy, tak? Co spowoduje, że będziecie naprawdę zadowolone. Zobaczmy, co macie w szansach i w zagrożeniach na ten miesiąc, co tutaj się pojawia. Okej. W zagrożeniu macie tak, nie śpieszcie się, bo macie tutaj wisielca, tak, który mówi zatrzymaj się, pomyśl, zanim zrobisz jakiś krok do przodu, bo stracisz pieniądze. Pomyśl 3 razy, zanim obrócisz tą monetą, zanim zajmiesz się tą materią. Nie śpiesz się. Czasami trzeba coś poświęcić w imię czegoś większego i lepszego. Mamy niechęć do zmian, mamy niechęć, niewiarę w to, że ta transformacja nastąpi, że już jest blisko. Czujecie zmęczenie, że tkwicie w tym samym miejscu i ta zmiana nie nadchodzi. Ja jeszcze sobie tutaj, a zobaczcie, karty mówią zupełnie mówią o innych rzeczach. Znowu mamy wisielca tutaj, tak. Kochani, mimo że sprawy mogą się ślimaczyć, mimo że będzie dużo takich, 4 kroki do przodu i znowu stoimy w miejscu i stoimy w miejscu i czekamy, i czekamy, i czekamy. To naprawdę nie przeszkadza to w tym, żeby już sobie wizualizować, transformować plany o spełnionych marzeniach, o tym, żeby w końcu ruszyć do przodu z nowymi projektami do nowego etapu w życiu. Nie irytujcie się tym, że te zmiany przychodzą wolniej, że może przebiegają jakoś kilkuetapowo, tak, a nie tak od razu, żeby mogły Wam pomóc w tej energetycznie jak gdyby i optymistycznie bardziej przejść. Przyjmijcie ten spokój, tą piękną energię oczekiwania na tą zmianę i pozytywne myśli przede wszystkim, bo zobaczcie, rozwiązanie tych spraw wszystkich waszych jest przepiękne. Dobra, wasza energetyka jeszcze. Zobaczmy, co tutaj jest w podpowiedziach dla was.
<laughs> Budząc lwa. Nie śpieszcie się, powtarzam, nie śpieszcie się. Budząc lwa 19, czyli mamy jedyneczkę, bo to jest 10, tak? Odwaga, by iść naprzód, nawet bez znajomości drogi. Czyli widzicie, wy się boicie tej transformacji, tej zmiany, bo nie wiecie, co ona ze sobą niesie tak do końca. Stawić czoła temu, co trudne lub bolesne. Śmiałość wkroczenia w nieznane. W to nieznane tutaj, to jest wasza moc właśnie. Jeżeli będziecie mieli tę siłę, moc, odwagę, wiarę w to, że co nowego do was przychodzi, to jest rozwijające, satysfakcjonujące, a przede wszystkim ruch do przodu jest zawsze rozwijający. Nic nie zostało ci, droga panno, obiecane, ale jeżeli nie zobaczysz magii, jeśli nie zobaczysz magii, nie podejmiesz ryzyka, nie osiągniesz granicy pewności w swoim życiu i nie skoczysz w nieznane, to nie będziesz miał gwarancji sukcesu. Taka jest tutaj zapowiedź energetyczna w tej karcie. Zapytaj się siebie, jakiej odwagi wymaga się dzisiaj od ciebie. Wiadomo, że tylko ty możesz wybrać swoją ścieżkę. I wiedz o tym, że miłość, wrażliwość wymagają tyle samo siły i odwagi, co stawienie czoła osobistym wyzwaniom lub jakimkolwiek przeszkodom fizycznym. Czyli tutaj budząc lwa, budźcie w sobie tę szlachetność tego lwa, tak? Poskromcie ego, poskromcie tę taką, to na co macie, uważajcie na słowa, uważajcie na opinie, uważajcie na wydawanie swoich osądów na tematy, które są wokół was, być może bardzo czułe i bardzo wymagające dużego taktu. A wam może go zabraknąć w tym miesiącu. I to jest ten lew, który może zaryczeć. A chodzi o to, żeby on mruczał, ale żeby wiedział, że jest silny, że jest podziwiany, że jest piękny. On nie musi ryczeć. On nie musi. I z tym przesłaniem się, kochani, z wami żegnam. Jeszcze zobaczę tylko tak ogólnie, jakie będą energie w tym miesiącu dla was, żeby zobaczyć, czy no coś tu właśnie, coś tu budzi waszą złość, coś tu budzi, coś was tu irytuje, coś powoduje smutek, coś, aczkolwiek, no ale miłość jest, kochani, miłość jest. Myślę, że coś tu w sprawach zawodowych będzie budziło wasz niepokój i będzie was wybijało z tego balansu i harmonii, ale zadziała wszystko tak, jak trzeba, także się nie irytujcie, nie denerwujcie, spokojnie podchodźcie do sprawy, nie budźcie tego lwa, który będzie ryczał ze złością, tak?
Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję Wam za Wasze lajki, komentarze, subskrypcje, dzielenie się filmami z innymi. Dziękuję za ciepłe słowa, za Wasze uśmiechy, radości i łzy szczęścia w czytaniach prywatnych, kiedy udaje nam się rozwiązać pewne problemy wasze, ważne. <laughs> To jest dla mnie też ogromne przeżycie i ogromna satysfakcja. To wszystko, o czym mówię, jest piękny zwrot energetyczny dla mnie, za moją pracę. Pięknie rozwija kanał, pozwala dotrzeć do większej ilości osób. Każda wasza łapka w górę, każda subskrypcja, każdy komentarz poszerza kręgi. Miejcie tego świadomość, kochani, i za to jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!